Tak myśli, nie my, choć chciałbym, ale to na pewno nie ja. Albo ewentualnie, no, nie martwią się cwaniacy, ale, ale nie ja. Wręcz tutaj już wchodzimy w tą sferę wyobrażeń, że można powiedzieć, że w społeczeństwie istnieje takie przekonanie, że każdy uczciwie żyjący człowiek ma się o co martwić. Że to jest normalne wśród uczciwych ludzi. I tak generalnie, że tak powiem, większość ludzi to postrzega. Że każdy uczciwy człowiek ma się o co martwić. No bo żyje uczciwie, dlatego ma się o co martwić. Oczywiście potem są różne błędne wyobrażenia na temat uczciwości. U większości Polaków jest tak, że bycie uczciwym kojarzy się z byciem ofiarą. No tak jest w tym kraju, prawda? Wielu ludzi, którzy myślą, że no, ten, kto postępuje uczciwie, to jest frajer, prawda? To jest frajer, który do niczego nigdy nie dojdzie. Są takie też przekonania, prawda? Więc właśnie one popierają te wyobrażenia, że człowiek uczciwy to ofiara, która po prostu nigdy do niczego nie dojdzie. Tak się na to patrzy. Dopiero ten, który kombinuje, który cwaniaczy, który, prawda, się posuwa tam do różnych innych działań, to jest gość, nie? On do czegoś dojdzie. To są kolejne wyobrażenia, które tutaj triumfują. No niestety, pamiętajcie, że prawo karmy jest tutaj nieubłagane, że prędzej czy później skutki naszych uczynków wracają, czy my tego chcemy, czy nie. I robią to, co robią. No tyle. Umartwianie się, oczywiście, tak jak mówiłem, budzi w nas czarnowictwo. To jest bardzo wredne, ponieważ wszystko zaczynamy rozpatrywać w ciemnych, takich trochę barwach. Inaczej mówiąc, powstaje błędne koło, bo umartwianie się powoduje czarnowictwo. Czarnowictwo powoduje, że widzimy wszystko w ciemnych barwach, w jak najbardziej negatywnych scenariuszach. To rozbudowywuje w nas takie problematyczne myślenie, że patrzymy na wszystko w sposób problematyczny. Nie patrzymy neutralnie, swobodnie, prawda? Patrzymy w sposób problematyczny. Do problematycznego stylu życia można się też przyzwyczaić. Znacie takie powiedzenie, że są ludzie, którzy martwią się na zapas? Ci ludzie są tego przykładem. Większość tych umartwień u nich nie ma podstaw bytu. Większość z nich się nie materializuje. Ale co się namartwi, co się nanakręca, co spróbuje tym zarazić innych, to jego.
To jest typowy właśnie przykład, gdzie podświadomość jest przyzwyczajona, żeby się pewnymi energiami naładować, nachapać, nakręcić, aż do następnego głodu. Za parę godzin, za parę dni znowu poczuje nieodzowny głód, naładowania się tymi energiami, znowu się czymś nakręci. Oczywiście materializuje się co któreś, ale podświadomość się nakręca, nie? I ten człowiek ma pewien problem sam ze sobą. On sam sobie życie uprzykrza, a przy okazji innym, jeżeli, jeżeli nie jest to samotnie żyjący człowiek. No bo jeżeli mamy kogoś takiego pod jednym dachem, no to jak on z nami czy rozmawia, czy przebywa, czy przekazuje nam różne informacje, no to w jaki sposób? Ciężki, problematyczny, prawda? Taki, taki odczuwalnie przybijający. I tu się zaczyna ta sfera, gdzie zaczyna, że tak powiem, działać to też na innych negatywnie. Ten człowiek jest toksyczny. Ten człowiek jest toksyczny dla siebie, bo sam się tym, że tak powiem, doprowadza do niezbyt miłych stanów i dla otoczenia, bo uracza tym innych, sieje to wokół siebie, prawda, tę energię takiej ciężkiej umartwiania się. Na pewno poznaliście niejedną taką osobę, tak ciężką, że nic tylko uciekać, prawda, w drugą stronę. No, czasem się da, czasem się nie da. W zależności w jakim układzie jesteście, w danym momencie, prawda, bo nic nie jest wieczne i układ zawsze można zmienić, ale, ale w danym momencie czasem jest tak, że nie, nie, nie wszyscy od razu mogą z takiego układu uciec. Oczywiście ta osoba potem się czuje zdziwiona, że ona takie jedynie słuszne racje przekazuje w dobrej wierze, a my uciekamy. Niby czemu, nie? Czemu nie chcemy słuchać tych mądrości życiowych, które są nam tutaj przekazywane? Niestety mechanizmy umartwiania się przerzucają się też na naszą praktykę rozwoju. Ile razy niektórym ludziom przypominam, słuchaj, skupienie się, kreowanie polega na skupieniu uwagi na celu, czyli na uczuciu spełnienia. Patrzę, co on robi, on się martwi. Jezus Maryja, ja chciałem wykreować to, no ale po drodze jeszcze taki problem, taki problem, taki problem, taki problem. Mówię, nie, tak się nie kreuje, bo to jest kreowanie problemów. Skup się na końcowym efekcie. No i skupił się na trzydzieści sekund. A później znowu się skupił na problemach, które musi rozwiązać, żeby dojść do tego celu. Rozumiecie? Ten tok myślenia się przenosi. Oczywiście wiadomo, że jak ktoś całe życie to robił, nie da się tego tak za jednym zamachem pstryk i nie ma. Nad tym trzeba popracować. Ale dobrze, żebyście o tym wiedzieli, bo jak się, jak się łapiecie na tym, jak to identyfikujecie u siebie, to im szybciej się z tym człowiek roz, rozprawi, tym lepiej.
Im szybciej człowiek z tym zrobi porządek, tym lepiej. Pamiętajcie, tu jest zasada taka sama. Jeżeli podświadomość lubi się martwić, przyzwyczaiła się do tego, kreuje tak, żeby zawsze było o co się martwić. Co to oznacza? Będzie w życiu mnóstwo sytuacji niepewnych i to jest bardzo wredny mechanizm. Do czego dążymy w rozwoju? Do pewnego ułożenia życia, a więc stabilizacji, prawda? Pewności, stabilizacji, przewidywalności i tak dalej. Niestety umartwianie się rozwija wszystko na poziomie niepewności. Czyli na przykład mamy pracę, ale już się mamy o co martwić, bo na przykład jest ogólna atmosfera, że nigdy nie wiadomo, czy jutro ta praca jeszcze będzie. Mamy związek, no ale coś w tym związku nie gra i nigdy nie wiadomo, czy za chwilę, jutro, pojutrze coś się nie stanie, że ten związek się nie rozpadnie. Mamy mieszkanie, no ale dajmy na to, spłacamy kredyt i tak dalej, a ponieważ już się martwimy, że pracy jutro może nie być, nigdy nie wiadomo, czy za chwilę mieszkania nie będzie i za chwilę nie będziemy se żyli fajnie pod mostem. Nie? I tak można mnożyć to, prawda? Mnożyć, mnożyć, mnożyć. Oczywiście martwić się można o wszystko. O co mi chodzi? Żebyście zrozumieli, że podświadomość w takich momentach doprowadza do stanu, gdzie wszystko się tak materializuje, że człowiek nigdzie w żadnej rzeczy nie ma pewności siebie. Umartwianie się niszczy pewność siebie. Dlaczego? Człowiek pewny, pewny czegoś nie ma się o co martwić. No bo o co, prawda? Człowiek pewny siebie nie ma się o co martwić. Podświadomość, jeżeli chce funkcjonować na poziomie umartwień, likwiduje sferę pewności siebie. Co to oznacza? Siądzie również i poczucie bezpieczeństwa. Bo nie można być niepewnym, bezpiecznym. To jest niemożliwe. Za chwilę będzie siadać poczucie bezpieczeństwa, zagrożenia nam się będą wydawać coraz bardziej realne, coraz bardziej dręczące, coraz bardziej takie dominujące i za chwilę zaczniemy się nimi kreować, yy, kierować w swoim życiu. Także umartwianie ma szereg negatywnych skutków, o których najczęściej ludzie nie mówią, a to tak działa, kochani. To tak działa. Nigdy tutaj podświadomość nie dopuszcza tego, do tego, żeby ten człowiek był pewny siebie. Wręcz na odwrót. Ci ludzie mają bardzo silne mechanizmy autosabotażu na tym poziomie. Jeżeli ktoś na przykład ma ten mechanizm, a afirmuje sobie pewność siebie, wiecie, co się zaczyna dziać?
Właśnie wtedy mu się zaczyna w życiu wszystko komplikować. Tutaj można powiedzieć w przenośni, że działa też taki społeczny mechanizm: nigdy nie bądź pewny siebie, bo to zawodzi. Nigdy nie bądź taki, nie bądź taki pewny siebie. Tu właśnie ten mechanizm działa i to bardzo dobrze. Właśnie u ludzi, którzy lubią się umartwiać. Ponieważ podświadomość nigdy tutaj tego nie dopuszcza, tej takiej stałości, pewności siebie. Zawsze ją gdzieś niszczy, tak żeby wszystko sprowadzić, wszystko sprowadzić do poziomu, gdzie to umartwianie się tutaj działa, funkcjonuje i realnie trzy grosze wnosi w nasze życie.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca, tak? To jest to.
No to są mniej więcej tego typu.
Nie mów hop, póki nie przeskoczysz, tak?
To są mniej więcej tego typu powiedzenia. Jednym słowem, masz być niepewny siebie.
Mm.
Masz się martwić.